Czy jest szansa wyjścia z uzależnienia bez odbycia terapii? Oczywiście, że jest taka szansa, lecz nie polecam, ponieważ to jest zbyt duże ryzyko. Lepiej iść na terapię, niż na nią nie iść. Osoba uzależniona, która naprawdę chce wyjść z nałogu, zrobi wszystko i spróbuje każdego sposobu, nie bacząc na opinię innych ludzi. Ja osobiście przechodziłem i przechodzę dalej każdą z dróg. Niektóre zakończyłem, niektóre rozpocząłem. Niektóre mam za sobą, niektóre w trakcie, niektóre przed sobą. Bardzo mało komu się udaje. Większość ludzi bez terapii polega i wraca do picia, bo może zacznijmy od tego, że czym jest wyjście z nałogu. Na pewno wpierw trzeba przestać pić. Jakby to jest podstawa, prawda? Później trzeba utrzymać ten stan, czyli nie wracać do picia, przestać pić, nie wrócić do picia. No i jest trzecia rzecz, bardzo ważna, a mianowicie to jest rozpoczęcie procesu trzeźwienia, czyli rozwoju osobistego, duchowego, żeby nie odczuwać takiego braku, bo samo niepicie i samo niewrócenie do picia jest oczywiście ogromnym sukcesem i czymś wspaniałym, lecz bez pracy dalszej nad sobą niestety grozi to smutnym życiem, bo gdzieś trzeba ponaprawiać te emocje popsute, te serce rozdarte, tą dziurę w duszy trzeba spróbować czymś załatać. Przez tyle lat osoba uzależniona próbowała zalewać tą dziurę alkoholem. Alkoholicy mają dziurę w duszy. Tej dziury nie zaleliśmy wódką, narkotykami, papierosami, hazardem, niczym. Tą dziurę trzeba załatać miłością do siebie przede wszystkim. Trzeba robić dobre rzeczy dla siebie. Dobrymi rzeczami dajemy sobie miłość. Jak dajemy sobie miłość, to stajemy się lepszymi ludźmi. Zaczynamy dbać o siebie. Jak dbamy o siebie, to jednocześnie dbamy o innych, bo stając się lepszymi osobami, zaczynamy świecić taką pozytywną, piękną energią i osoby znajdujące się, znajdujące się w naszym pobliżu dostrzegają tę energię i będą z tego czerpać. Ludzie emanują różną energią i w momencie zaprzestania picia i rozpoczęcia drogi trzeźwości mamy okazję i powinniśmy budować taką, tworzyć taką swoją dobrą aurę, otaczać się dobrymi rzeczami i pracować nad sobą. Bardzo dużo rzeczy na ten temat właśnie ja osobiście dowiedziałem się z terapii. Terapia zmieniła moje życie. Nie twierdzę, że jest to jedyne rozwiązanie i najlepsze. Nie, ale moim zdaniem to jest bardzo ważny krok na drodze ku trzeźwieniu. Jeśli masz dobre intencje, jeśli masz czyste serce, jeśli chcesz wyjść z uzależnienia, to idziesz w to. Tam ci krzywdy nie, nie zrobią. Słuchaj, tylko ci pomogą. Nie proponuję drogi na własną rękę przed terapią. Proponuję drogę na własną rękę po terapii. Po terapii też trzeba pracować. No niestety, alkoholizm jest Taką chorobą, z której żeby wyjść i zacząć jakoś fajnie żyć, to trzeba poświęcić lata na pracę nad sobą. Ale nie martw się, jest mnóstwo osób nieuzależnionych, które też wymagają pracy nad sobą. Marudzą, dokuczają, takie toksyczne osoby, nie? To nie tylko osoby uzależnione mają przejebane. Jakby e, nie twierdzę, że żebyś tu znalazła pocieszenie w stylu, że o, to ktoś tam ma gorzej, to się będę cieszyć. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie jesteś sama, sama, sam, żeby myśleć o tych, w tych kategoriach, że o Jezu, może coś ze mną jest nie tak, może jestem jakiś pierdolnięty, jakiś dziwny, jakiś inny. Nie, nie, to jest choroba. Choruje na nią miliony ludzi w Polsce, a na świecie są to setki milionów osób. I bardzo dużo ludzi z tego wychodzi, właśnie wkładając ciężką pracę i zdobywając wiedzę. Bardzo dużo tej wiedzy jest na terapii. Nie twierdzę, że wszystko, ale bardzo dużo. Jakby to terapia jest na plus. Zawsze. To jest coś, co osoba uzależniona powinna mieć nieodhaczone, nieodwalone, yy, nie jakoś tam odbębnione na przymus, bo ktoś kazał, sąd skierował, żona kazała, ty idź na terapię, bo się z tobą rozwiodę, czy coś tam. Nie. Dla siebie. Terapię musisz przebyć, przejść, zrobić na sto procent, wkładając tam całego siebie, uwagę, skupienie. Musisz. Jeśli chcesz, bo jeśli nie chcesz, to nie musisz. I zazwyczaj osoby, które nie decydują się na terapię, zdecydowana większość z nich jeszcze nie jest gotowa na rozstanie się z butelką, bądź po prostu boi się, bo to, bo, bo co tam, bo tam tabletki dają, bo tam do łóżka przykuwają, bo tam i takie różne głupoty, nie? Na terapii jest jak na uczelni, jak w szkole. Są wykłady, ty jesteś uczniem, uczysz się, zdobywasz wiedzę i wychodzisz lepszy. W skrócie, nie? Także ja polecam terapię z całego serca.